Siema, siema widzowie, to znowu ja, Ludek, i dzisiaj gramy w Robloxa w Brookhaven, no bo dodali nowy update. No. Normalnie pokażę wam to dzisiaj. Więc wsiadamy do mojej furki. Let's go. Dobra, let's go. Najpierw pokażę wam, co się chyba zmieniło. Ogólnie. Nie wiem, gdzie to jest, ale może gdzieś jest. Dobra, y, y, dobra, jedziemy widzowie. O kurde, Lambo może zabiorę. Ty. Nie da się. To się zabrałem Lambo! Dobra. O nie. <laughs> Przepraszam. Wow, co to jest? Fajne. Wow. To było? Ej, tego nie było. Nie, sorry. Ej, to dalej nowe ten? Co? Aha, to zrobili. O kurde. Let's go. Fajnie ty. Fajnie. To oni zrobili czy co? Czy kto to zrobił? Ej, fajnie. Kurde, przeciskał się. Nowy wypierdko. Dobra, zabiorę to Lambo. Dobra. Dojadę tam, a wy yy, poczekajcie. Dobra. Dobra, widzowie, jestem. Ale to się nie ten. O kurde. Dawaj. Kurczę no. Dawaj. Dawaj. Otwieraj się. Dobra, nie da się. Wow. Co to jest? Siema. Jak się masz? Co? Co to jest? Co oni to pracują? Siema. Ja, ja przyjechałem na Lambo. Co to jest? Nie da się tam wejść. Co to? Dzień dobry. O. Nie.
A tak. Co to? Co mam zrobić? Ale co? Ej, ale gdzie ty mnie... Jump. Nara. Ja tutaj idę. Nie złapiesz mnie. A, nie złapiesz mnie. O kurde. Wow. Siemano. Kolano. Ja też. Ej tam. Dobra. Um, co tu trzeba robić? Wow. Dobra, to jest w, ekwip w, w ekwipunku. Dobra, nic tu nie dodali. Ej, jest coś. Dobra, wezmę. Radio to było. Um, znowu jedzonko. Paczka. To biorę to. Dobra, nie maluję się i tak. Tak. Dobra, nieważne. A! Co to? Wow. Wow. Dobra, co to? Wow, za bardzo. A gdzie jest najniebezpieczniej? Tutaj, nie? Wow! Ale niebezpieczność. Co jest? Jak odeszłem? Co? To naprawdę działa. Kurczę. Ble. Ja tam z... Ile to pokazuje? No ile to pokazuje? Wow. A, topię się. Jestem na ulicy, tak? No dzień dobry. Ja tutaj idę. O! Ale fajnie.
Ja tam leżę? Tak, ja tu leżę, nie? Ja tu leżę? Kurde, nie da się tego pokazać. O. Nie widać mnie. Kurde. Dobra widzowie, to chyba wszystko z tego odcinku, bo wygląda na to, że trochę jeszcze pogram. Ale w sumie nie. W sumie, dobra, zrespię się, albo nie. O kurde, co to jest? Wow, ale glucik. <laughs> Dobra, żartuję. Szybciej, płyń tam. Kurde, no. Nie da się. Jestem? Nie. Jest. Ale jestem w glucie. Jestem chyba zarażony. A, pomocy! <laughs> Pomocy! Fuj. Napiszę mu. Kurde. Co to, co, co, co się dzieje? Ale wam! Co za wam? Co? Gdzie on mnie niesie? Kurde. A, pomocy. O. Dobra, to koniec tego odcinka. Nara.